Ale walka, którą toczymy, jest walka o Polskę, o egzystencję, o istnienie. Dlaczego? To nie jest hasło. Szanowni Państwo, rozmawialiśmy o przyjętych zmianach traktatowych. Wydrukowałem cały dokument. To jest dokument z zapisami zmian traktatowych, które proponuje Unia Europejska. Pomimo to, że Miller powiedział, że to ostatnie głosowanie nie dotyczyło zmian traktatowych, tylko propozycji rozpoczęcia dyskusji. Oczywiście brednia. To jest 625 zmian w 65 obszarach. I już na pierwszej stronie chciałbym to pokazać. Dokument Unii Europejskiej.
Na razie o czym innym rozmawiamy.
Nie, to jest bardzo ważne.
No nie, wchodzimy w drugi obszar akurat dotyczący
O istnieniu
To będzie
Unii.
rozmawiamy... Nie, nie.
Tak,
drugi temat.
Szanowna Pani, rozmawiamy o istnieniu Polski, a ten dokument sprawi, że Polska przestanie istnieć taką, jaką ją znamy.
to jest drugi temat.
Dlaczego? Już powiem. Proszę tutaj zobaczyć, nie wiem, czy kamera to widzi, na pierwszej stronie zmian traktatowych odnosimy się do manifestu z Ventotene. Proszę zobaczyć. Ventotene to jest wyspa włoska, na której komunista Spinelli napisał swój manifest. I co pisze w tym manifestie? Jedno zdanie. Także przygotowałem. To jest fragment z manifestu, na który powołuje się Unia, pisząc projekt zmian. W tym manifestie komunisty Spinellego, który na tej wyspie włoskiej napisał, pisze ten komunista włoski tak. Kwestia, która najpierw musi zostać rozwiązana. Najpierw. Bez niej bowiem nie jest możliwy żaden postęp, dotyczy ostatecznego zniesienia podziału Europy na państwa narodowe. I to są słowa, na których buduje się ten dokument. Zniesienie państw narodowych, wprowadzenie jedności europejskiej i uwaga, jednym z głównych elementów jest absolutne wprowadzenie must po prostu euro. Jeżeli chodzi o granice, przejmują granice. Sprawy zagraniczne będą zaciągać długi, ich długi będą spadać, nasze PKB będzie spadać. I to wszystko w tym dokumencie jest zapisane. Cokolwiek byśmy tutaj nie otworzyli, pierwsze lepsze, to jest dokument przegłosowany i tych 9, których wprowadził Tusk do Europarlamentu, głosowało za tym.
Co więcej, panie pośle, chcą budowania europejskiej armii
To jest problem istnienia Polski i my będziemy się temu przeciwstawiać.
i decydowania o tym, jak formułowane będą jednostki, gdzie te jednostki będą stacjonowały, których terytoriów te jednostki będą broniły i gdzie w końcu będzie linia obrony Polski, czy na Wiśle, czy może na granicy z Niemcami, jeszcze bardziej przesunięta
Ale są też dwie nowe kompetencje. Są dwie nowe
To znaczy
na
kompetencje, które
ja
zachód.
są wyłączne,
widzę, że euro
Pani poseł, ja dzisiaj rano zadałem takie pytanie, czy my chcemy silnej Polski w Unii, czy silnej Unii w Polsce? Gdyby nie głosy przede wszystkim przedstawicieli lewicy w Parlamencie Europejskim, to proszę sobie wyobrazić, że gdyby tych 9 polskich europosłów reprezentujących cały czas opozycję zagłosowało przeciwko zmianom traktatowym, to wie pani, jak ostateczny wynik by się ułożył?
to ta rezolucja by nie przeszła.
Tak, że Parlament Europejski nie przyjąłby zmian traktatowych.
Jednym głosem by nie przeszła. Tak, wiem.
Waszymi głosami te zmiany zostały przyjęte.
Akurat nie, bo ja nie jestem w Parlamencie Europejskim.
ale grupy polityczne.
No pani poseł, no.
To jest najłatwiejsze.
Głosami lewicy.
No to, ale przestańmy wprowadzać widzów w błąd.
W jaki błąd?
To jest rezolucja, która nie ma żadnej,
No nie, no niech pani opowiada, to jest cały dokument. Nie, przepraszam.
Chwileczkę.
która nie ma żadnej mocy prawnej.
Jeszcze.
To po co ta rezolucja została przyjęta?
Ale idzie taki
Pani poseł, to po co została przyjęta?
Właśnie ta rezolucja ma rozpocząć pewną dyskusję.
Nie, dyskusja to się rozpoczęła na po...
Nie, bo tu są poprawki na temat granic, to nie jest dyskusja.
Gdyby
Dyskusja była w komisji parlamentarnej, a
zmiany,
Dokładnie.
tutaj zaznaczyłem w tym dokumencie już gotowe
to znaczy to wstyd,
Zaraz minister Ozdoba,
rozwiązania.
że pan nie wie,
zaraz dam dłuższy głos.
I to nie jest żadna dyskusja.
że rezolucja nie ma żadnej mocy prawnej.
Więc nie trzeba było w takim razie głosować nad poprawkami. Dobrze pani wie, że jest to część elementu procesu legislacyjnego.
Pani poseł, dyskusja zaczęła się wiele lat temu i na poziomie, a ostatnio na poziomie Komisji Konstytucyjnej.
Przede wszystkim, żeby powiedzmy nie, powiedzmy sobie jasno,
To jest kolejny, drugi etap wdrażania zmian traktatowych. Już niedługo spotkają się ministrowie do spraw europejskich.
żeby jakikolwiek punkt,
Ja pytam, dlaczego w Polsce deklarujecie, że te zmiany traktatowe nie wejdą w życie, a w Brukseli i w Strasburgu krok po kroku popieracie zmiany traktatowe.
żeby jakikolwiek z tych punktów znalazł się w nowym traktacie, no bo to potrzebna byłaby zmiana traktatu, to musiałoby na to wyrazić wszystkie państwa członkowskie jednogłośnie.
A, czyli to jednak jest dokument. A, nagle już się stał dokumentem.
Nie. Nie, no właśnie nie jest, no właśnie nie jest. No pan niczego nie rozumie, ale no na to już nie ma rady.
Czyli to... A, no nie, no pani wszystko rozumie, dlatego opowiada pani brednie.
Ograniczoność umysłu, to ja na to nie mam
Ja brałem udział w
Minister Ozdoba.
wpływu.
tym głosowaniu i ostrzegałem przed wami, ostrzegałem przed ludźmi, których wprowadził Tusk.
Panie pośle, minister Ozdoba teraz.
I on jest odpowiedzialny i komuniści są odpowiedzialni.
Jeszcze raz powtarzam. To nie jest dokument, który ma moc prawną i każdy, kto mówi inaczej, kłamie.
To jest... Pani poseł, szczerze mówiąc, to jestem przerażony, bo wie pani co, nad niepodległością, suwerennością się nie dyskutuje. Takich tematów się nie podejmuje, że ktoś chce odebrać nam suwerenność. Jeżeli pani chce w pierwszym etapie tego nie zatrzymać, to jest bardzo niebezpieczny dokument, te 65 obszarów dotyczących bezpieczeństwa militarnego, spraw zagranicznych, polityki fiskalnej.
Wszystkie państwa musiałyby wyrazić zgodę. No zrozumcie to wreszcie.
Ja nie rozumiem, co trzeba jeszcze zrobić Polsce, żeby pani zrozumiała, że dokument jest zły, bo ja tego nie rozumiem.